Five, eight. <laughs> Movement. <laughs>
Stary, ale ty niczym nie różnisz się od gwiazd, yeah. Mowa w szyberdach, życie gra ci na nerwach. Mówię to w kopertach, oferta to leży na stole jak oferta. Znowu zgrywasz nerda, mówi hej, ja nie odbieram, pukam do chaty, enemy, enemy, mówi kto tam twój knockout, enemy, nota, <laughs> znowu się szlokasz, <laughs> Stary, obudź się, może pobudź się, a może znokautuj się. Nie no, żartuję, hehe. Znowu wbijam na bita jak Central Cee. Nie wiem, o co chodzi, jestem Eminem P.
Twoja laska patrzy, jak wychodzę przez drzwi, bo mam ten dryk, mam ten drip.
Przez drzwi. Mam drip.
Zaraz wyważę kolejne drzwi, bo mogę, bo żyję jak king.
Które to już są? Kong.
Robimy five eight movement, tak jak four seven, robię to jak movement four seven.
Four seven. Seven.
Zaraz polecę w kosmos, ej. Robię to tak jak ten rob, rob, ej. Robię to chip, chip, kop, flow, ej.
Top.
Robię to off-road, off-road, ej. Biegam szybko jak Ewa Swoboda.
Ewa Swoboda.
Zaraz lecę, dam ci tutaj moda. Ej, chodzi mi o moderatora.
Moda.
Ej, chodzi mi o moderatora.
Tora. Moderatora.
Ej, bujam się szybko na bitach jak koki. Ej, ej, ej.
Oki.
Ty mi piszesz oki w telefonie, w Messengerze. O, ej, dzwoni do mnie ziom. Ja mam zablokowany fon.
Fon.
Lecę sobie tutaj, wow.
Wow.
A ziom pyta się mnie, czemu mam to, o, o.
Mowa w szyberdach, życie gra ci na nerwach. Mówię to w kopertach, oferta to leży na stole jak oferta. Znowu zgrywasz nerda, mówi hej, ja nie odbieram, pukam do chaty, enemy, enemy, mówi kto tam twój knockout, enemy, nota, <laughs> znowu się szlokasz, <laughs> Stary, obudź się, może pobudź się, a może znokautuj się. Nie no, żartuję, hehe.